Cześć, e, niedawno mi się tak w życiu poukładało, że skończyłem czytać Upadek Hyperiona Dana Simmonsa, czyli drugą część, jeśli w ogóle chodzi o y, ten cykl cały Hyperiona. E, I przyznam wam się, że e, nie wiem do końca, od czego zacząć, bo pierwsza część, do której link macie w opisie, była taką częścią, która zapowiadała dużo, zapowiadała bardzo e, ciekawe rzeczy. Mm, I tak, ale tak naprawdę w gruncie rzeczy była takim, jak się teraz może okazało, była w gruncie rzeczy takim przygotowaniem nas do tego, co potrafi Dan Simmons napisać. E, w sensie takim, że w pierwszej części on zrobił taki, takie podwaliny, troszeczkę taki fundament wylał. E, natomiast w upadku Hyperiona położył ściany. Co mam konkretnie na myśli? W pierwszej części przypomnę jeszcze raz, dla tych, którzy zapomnieli albo prawie zapomnieli. Przede wszystkim skupiamy się na historiach wszystkich tych bohaterów. No i one są fajne, cała aura książki jest fajna i tak naprawdę wydaje nam się, że podstawową kwestią będzie właśnie, albo właśnie nie, nie wydaje nam się nic, bo wiemy, że coś za tym wszystkim stoi, ale do końca nie wiemy co. Troszeczkę nam upadek y, Hyperiona y, wyjaśnia, jeśli o to chodzi. Natomiast kolejna kwestia jest taka, że no wydaje nam się, że właśnie tutaj ci pielgrzymi będą tutaj najważniejsi, że właśnie ten Hyperion, znaczy przepraszam, że ten Dzierzba, prawda, cały ten Hyperion, co się tam dzieje i tak dalej. Natomiast w upadku ym, zaczynamy w ogóle od tego, że jest ktoś taki, którego imienia nie będę przytaczać, bo nie ma za bardzo sensu. Natomiast jest on wcieleniem Johna Keatsa i to nie jest ten sam od tej Lami, która jest ym, jednym z pielgrzymów. Jest on wcieleniem Keatsa, czyli sztuczną inteligencją, można chyba tak powiedzieć śmiało, która ma jego pamięć i on jest narratorem w wielu, w wielu, wielu procentach w tej książce, ponieważ on ma sny, które dotyczą właśnie tego, co dzieje się na Hyperionie, co dotyczy tych podróżników. I o tyle to jest, to może niedobrze zacznę od wady, ale mi się o tyle źle to czytało, że raz był faktycznie ten taki narrator, że ktoś coś robi w tym momencie i to było jakby z punktu widzenia tego wcielenia Johna Keatsa, tego poety, który tutaj często jest cytowany, w pierwszej części też był. I on śni, i on to tak opisuje, prawda, ten narrator jest nim i on to tak opisuje właśnie ze swojej perspektywy śniącego, co oni tam robią. I to wszystko jakby się zgadza, tak, bo on śni, ale on to widzi, co oni tam faktycznie robią.
Natomiast y, czasami mamy jeszcze innego narratora wszechwiedzącego i, i tak, y, tak ciężko jest się w to dobrze wczytać, dobrze zagłębić. Ja nie, nie chodzi o to, że, że się człowiek gubi, bo absolutnie się, się nie zgubicie, ale nie ma w tym takiego jakiegoś porządku, tak mi się wydaje. To taka pierwsza rzecz, która no nie do końca mi się podobała, no bo jednak mimo wszystko pierwsza część przygotowała nas do tego, że będzie dziwnie, ale no jednak jak ktoś opowiadał historię, no to wiadomo, że to było z jego perspektywy, więc ten narrator był z automatu e, naszym bohaterem. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, że tak jak powiedziałem, mieliśmy jakby taki zalążek tak, takiej tajemnicy w tej książce pierwszej e, i, i tam ona się skupiała głównie właśnie na historiach tych e, pielgrzymów, natomiast druga część sprzedaje nam tyle różnych informacji, tyle różnych zdarzeń i w ogóle tyle różnych przeróżnych rzeczy, że ja naprawdę się zastanawiam, czy to było specjalnie, czy to wyszło dopiero później, bo ja na miejscu autora jakoś bym to mimo wszystko podzielił. Część informacji dał wcześniej do pierwszej części, więc zmienił troszeczkę ideę na drugą, a no chyba że to było na zasadzie napisał pierwszą część, a w drugiej mu się przypomniała masa różnych rzeczy, wpadł na masę różnych pomysłów i w wyniku czego doszło do kulminacji masy różnych wątków. Ja nie zrozumcie mnie źle, absolutnie uwielbiam tą książkę, tylko po prostu może fakt, że ja nie siedzę w science fiction, troszeczkę mnie, wiecie, trochę mnie sfiksował, ale czytało mi się to o tyle ciężko, że ja nie do końca zapamiętywałem pewne elementy, które były istotne w tej historii. One były związane z innymi, z nich wynikało coś jeszcze innego i wiecie, i to tak szło do przodu, a ja stałem gdzieś na, na samym przodzie, znaczy stałem gdzieś na samym początku tej historii i starałem się połączyć te wątki na podstawie tego, co było później i wiecie, i nie wiem, czy do końca wiecie, o co mi chodzi, ale czułem się dosyć mocno zgubiony w tej części. Ale sam oczywiście zrozumiałem, myślę, że najważniejsze rzeczy zrozumiałem. Ja musiałbym przeczytać tę książkę jeszcze raz, albo nawet jeszcze dwa razy. To trochę tak jak z, wiecie, bardzo ambitnym albumem, który, którego nie słucha się dla fanów, tylko trochę dla bardziej dla czucia muzyki. To troszeczkę jest tutaj z tą książką. Tak samo jest choćby z Malezjańską Księgą Poległych Stevena Eriksona. To jest książka, którą z racji masy różnych dziwnych rzeczy wypadałoby przeczytać drugi raz, na pewno zrozumiałbym więcej, ale wracając do tematu, wydaje mi się, że wyciągnąłem z tej książki najważniejsze elementy. Tak mi się wydaje i taką mam nadzieję. Także, także tak. Natomiast Generalnie rzecz biorąc, też rzecz, która była dziwna, totalnie zmieniamy tutaj yy, jakby pomysł, bo okej, okej, oczywiście podróżnicy, ci, ci, ci wszyscy pielgrzymi są tutaj jedną z ważniejszych frakcji w tej książce i faktycznie o nich jest dużo mowy i każdego traktujemy trochę oddzielnie. Każdy z nich tu się pojawia, więc spokojnie, to nie jest tak, że oni tam byli w pierwszej części i nagle, nagle autor dochodzi do wniosku, a nie, jebać ich, walimy w zupełnie co innego. Ale bardzo duże znaczenie ma ta cała przywódczyni tej sieci, Gladstone, która ma kilka problemów związanych z bum, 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 wygnańcami. Ci wygnańcy na pewno byli wspomniani w pierwszej części, ja szczerze powiedziawszy ich nie pamiętam, ale ta część przede wszystkim tyczy się wygnańców. Sorry, że ja mówię dopiero pod koniec siódmej minuty o tym, ale tak wyszło. Wygnańcy, którzy y, chcą przejąć sieć i między innymi napadają na Hyperiona i z tymi wygnańcami też jest to bardzo ciężki temat generalnie, no, może jeżeli ktoś bardziej siedzi w tym temacie i, i bardziej zna y, Hyperiona ode mnie, przeczytał, być może wszystko. Odzywajcie się w komentarzach, jakie są wasze odczucia odnośnie tej części, jak i w ogóle całej sagi. Natomiast ym, no, walka z tymi wygnańcami yy, no, jest troszeczkę w takim innym stylu niż można się spodziewać, ale tu znowu podkreślam, że to nie jest książka fantasy, tylko w większości jednak mimo wszystko science fiction. Ym, I dochodzi tutaj no, jeden wątek, o którym nie chcę wam mówić absolutnie, bo to zniszczy wam w ogóle wszystko, więc nie ma najmniejszego sensu, żebym cokolwiek na ten temat nawet mm, wspominał. W każdym razie, jeśli miałbym tak podsumować w tej książce, yy, tę książkę w jednym zdaniu, no to masa nowych rzeczy, które są świetne i trzeba przysiąść yy, i, i tak naprawdę bardzo chcieć się w nie wczytać, bo jest ich dużo. Jest ich dużo i są one typowo, wydaje mi się, yy, takie science fictionowate. E, oczywiście w wielu książkach fantasy te, też tak jest, ale jakoś tak fakt, że siedzę w tym fantasy już x lat, to jakoś pomaga mi zrozumieć te nieco cięższe zawirowania, chociaż też nie zawsze oczywiście, tak? Więc, więc tak, no słuchajcie, no co tu dużo nie mówić, yy, to jest książka, która na pewno bije na głowę wiele książek, yy, które wydają się proste, a, a, a potem o, okazują się zdecydowanie nieproste. Jest to książka naprawdę bardzo dobrze przemyślana, chociaż będę się trzymać mimo wszystko, będę się trzymać tego, co powiedziałem na samym początku, że ja bym mimo nieco tych informacji, oczywiście to mogło, to może jest ciężkie i ja wiem, że to tylko moje słowa, które nic nie znaczą, ale mimo wszystko postarałbym się na miejscu autora przynajmniej Jakoś tam e, podzielić e, te informacje z pierwszego tomu na drugi, z drugiego na pierwszy, jakoś to tak złączyć, e, albo napisać może dwie książki, ale, ale, ale grubsze albo cieńsze, nie wiem, no nie, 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 nie chcę się na ten temat aż tak bardzo wypowiadać i zagłębiać. W każdym razie Dan Simmons wchodzi nam do psychiki, działa nam bardzo na wyobraźnię. To jest książka, która naprawdę nakłania na wielką ilość refleksji odnośnie nas samych, jak i w ogóle y, wszystkich, którzy nas otaczają. Yy, więc zdecydowanie tak, jeżeli ktoś się zastanawiał, sięgajcie po drugą część Hyperiona. Zdecydowanie. Podobno kolejne dwie są słabsze, tak pisaliście przynajmniej w pierwszej części. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli racji. Ale tak, Upadek Hyperiona jest świetną książką. Lepszą niż pierwsza część, ale dużo trudniejszą w odbiorze, głównie przez nową informacje, które są związane z science fiction, science fiction takim czystym samym w sobie. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Wiele jest takich książek, ale jako że to jest science fiction, myślę, że o tyle przynajmniej jeśli o mnie chodzi, sprawiało mi to e, kłopotów. Ale podkreślam zdecydowanie jedno z lepszy, jedna z lepszych książek, jedna z bardziej takich nakłaniających do myślenia i naprawdę mocno ryjących banie książek, jakie będziecie w stanie e, udźwignąć w tym roku. E, mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Troszeczkę mi dłużej zajęło przeczytanie tej książki, bo jakoś tak z tym czasem wyszło różnie i, i nie powiem szczerze, że trochę mi się dłużyła, ale przyjemnie mi się dłużyła, jeżeli mogę się tak wyrazić. Bo, bo nie powiem, trochę mi się dłużyła, ale to może dlatego, że czytałem tą książkę dłużej niż planowałem. Tak mi się wydaje. Planowałem skończyć w dwa tygodnie, skończyłem w trzy. Także, no cóż, to może moja wina. No nieważne. Słuchajcie, trzymajcie się. Mam nadzieję, że zobaczymy się, no na pewno już w listopadzie, ale mam nadzieję, że zobaczymy się jak najszybciej w tym listopadzie. Mam coś specjalnego dla Was przygotowanego. Znaczy nie mam tego jeszcze fizycznie, ale, ale będę mieć to fizycznie. Mam nadzieję, że już za chwilkę. E, także słuchajcie, no <clears throat> tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się tam. E, no i do zobaczenia już wkrótce. Na razie.